Łukasz Magical Junior Malanowski!
Łukasz jutro wchodzi do klatki, żeby rozwiązać konflikt swojego brata i jedną z największych afer polskiego internetu w ostatnim czasie. Jest naładowany. Widać było wczoraj, że złość w nim buzuje, a przed nim jest ktoś, kogo nienawidzi.
Słuchajcie, grzało do nas tak mocno, że zatrzymali go wczoraj funkcjonariusze, o czym powiedział na, na konferencji. Więc no, jest determinacja. Determinacja tego, żeby rozstrzygnąć ten spór oczywiście na swoją korzyść i korzyść swojego brata.
Już dłuższy czas Łukasz trenuje formuły stójkowe. Ciekawi mnie, jak to będzie wyglądać jutro w klatce z Adrianem Ciosem, który może dużo walk nie wygrał, ale już wiele ich stoczył i jest doświadczony i wie, z jakim stresem to się je.
Tak, i warto powiedzieć, że w przypadku Magicala jest to pierwsza walka.
To na pewno przemawia na korzyść rywala, ale warunki fizyczne są na pewno dla Łukasza.
Dziękujemy panowie. A jego przeciwnikiem będzie Adrian Cios!
Adrian Cios w dniu z zawodnikiem. Okazało się, że dość mało trenuje, ale coś podejrzewam, że to może być też jakaś zasłona dymna.
Cytując klasyka, pewnie coś nie coś potrafi, a coś nie coś w tym wypadku już historycznie oznacza pięć stoczonych walk, jedna wygrana, cztery porażki. Ale umówmy się, tam emocje na konferencjach, na obu konferencjach buzowały, więc zakładam, że jutro panowie nie będą oszczędzać sobie wymiany uprzejmości w oktagonie.
Na plecach Adriana widać e, szkołę zapasów trenera Roszkiewicza, więc umówmy się, że tam może być nie tylko stójka, ale też trochę dozy zapasów. Ale widać też progres stójkowy Adriana, lepiej się rusza niż w poprzednich walkach, więc ciekawe, ciekawe jak to jutro będzie wyglądać w walce z Łukaszem.
Powoli dochodzimy do końca media treningu.
Łukasz Magical Malanowski!
Malankowski! Widzisz, połknąłem jedną literę. Zaraz ja dostanę bombę. Czas na jego przeciwnika. Adrian Cios! osiemdziesiąt dwa przecinek siedem.
Już panowie spokojnie na środek zapraszamy.
To jeszcze tylko uzupełnię wagę Magicala osiemdziesiąt siedem przecinek dziewięć.
Tutaj emocje buzują. Chodź, Adrian, tutaj do mnie. Spodziewałeś się, spodziewałeś się, że tutaj jakiś cios chyba pójdzie, bo cały czas byłeś zwinny jak ważka i gotowy do walki.
Słuchaj, no ja muszę być w gotowości, nie wiadomo, co może się wydarzyć. Eee, przezorny ubezpieczony. Widzimy się jutro i to wszystko w końcu, zwieńczenie.
Jak to się jutro zakończy?
Słuchaj, nie wiem, jak się zakończy, e, ja ciężko przepracowałem ten czas, mocno w siebie wierzę, wiem, że jestem przygotowany bardzo dobrze na tą walkę, a jutro zobaczycie.
Dobra, dziękuję bardzo. Łukasz, miałeś okazję zobaczyć tutaj tarczę Adriana Ciosa, jesteś pod wrażeniem jego umiejętności, będzie to dla ciebie jakieś wyzwanie?
Żadne wyzwanie to dla mnie nie będzie.
Oszczędny jesteś w słowach, ale czy jutro będzie też tak oszczędnie z umiejętnościami?
Jutro zamykam mu tą mordę, bo za dużo szczeka, wchodzę i wychodzę i robię swoje.
Wchodzisz i wychodzisz, chętnie to zobaczymy, jak się ten konflikt zakończy. Dziękujemy bardzo, Łukasz.
Czas na przedostatni.